Marcin, chciałoby się powiedzieć witaj domu po, po roku przerwy, wracasz tutaj do Sosnowca. No wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
No na pewno lepiej w domu, bliżej i podobno stabilniej.
No właśnie, co cię skłoniło do tego, żeby wrócić tutaj do Sosnowca? Bo, bo nie ukrywajmy, no w Tychach warunki są dobre, wypłaty są regularne. Jednak zdecydowaliście się tutaj z Tomkiem o, o powrocie do Sosnowca.
Znaczy się z Tychami to było tak, że na początku dogadaliśmy się co do, co do całego kontraktu, później G K S trochę zwlekał, zwlekał. No i wreszcie pojechaliśmy się tak na już takie rozmowy co, co dalej. No i my już byliśmy blisko zrezygnowania, oni też stwierdzili, że, że tam mają inne plany. No i jeszcze by mieliśmy tam dwie opcje, no ale tu, tutaj rozmawialiśmy z panem prezesem Drążkiewiczem. Chyba dwa razy się spotkaliśmy i z tego, co nam tam mówił, to przede wszystkim nie, nie ma być nie wiadomo jak, ale ma być stabilnie. No a co skłoniło? No, no na, na pewno to, że zapewnienia stabilność, yy, blisko do domu, no i głównie to dziecko teraz też do przedszkola tutaj idzie, także, także chyba głównie takie względy rodzinne.
Czyli było sporo tych argumentów do tego, żeby tutaj wrócić.
No najważniejsze rodzina. <laughs> Przede wszystkim bliżej i, no i częstsze wizyty w domu.
Marcin, no ten sezon, zanim poszliście do G K S-u, w waszym wykonaniu był tutaj rewelacyjny. Poszliście do Tychów i powiedzmy sobie szczerze, no tam byliście jednymi z kilku, bo, bo rzeczywiście Tychy to, to jest zespół, który ma tych zawodników na wysokim poziomie yy, wielu. Jak, jak chcieliście się tam przebić, jak, jak przechodziły te wasze początki w tym zespole, no bo wiadomo, odchodząc tutaj z klubu, gdzie jest się pierwszoplanową postacią, do klubu, gdzie jest się w tej, w tym dalszym szeregu, no troszeczkę chyba ciężko.
Znaczy się spodziewaliśmy się, że będzie ciężko, bo jak podpisaliśmy umowę, to później zaczęli podpisywać też y, zawodnicy i to wielu ich tam podpisało, i tam chyba ośmiu, dziewięciu czy przy, przyszło spoza klubów, spoza, spoza, spoza G K S-u, jak tam minęło. No, jedyne na pewno było to, że nie zrobiliśmy tego, co mieliśmy wszyscy zrobić jako drużyna, a było to minimum finał, tak? Wszyscy mieli duże nadzieje, a... ale powiem tak, indywidualnie, jeżeli chodzi o mnie, to, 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 to raczej nie wyglądało to chyba źle, bo, bo w sumie cały czas grałem, no oczywiście nie grałem tam tych przewag, no bo tam trener widział innych zawodników, tak jak Tediego, Grześka, Pasiuta.
Ale czułeś się spełniony jako zawodnik, idąc do, do innego klubu i to, co masz do zaoferowania, wydaje ci się, że w pełni oddałeś G K S-owi?
Nie, myśl, myślę, że nie, bo były momenty, że naprawdę, znaczy momenty, ja się czułem w sumie cały czas w miarę w dobrej formie, bo yy, poza tym letnim przygotowaniem to jeszcze próbowaliśmy z Tomkiem tam gdzieś sami się jakoś trochę tam biegać, czy coś siłownię robić.
A spełniony nie, ra-, raczej nie, bo mm, kurczę, no spodziewałem się tego, że no tam będą cztery bardzo mocne piątki, tak, i różnie to bywało, nieraz y, niektórzy już y, po prostu grali i mieli słabszą formę, ale grali, tak. Zresztą, zresztą no, życie, no, no, zresztą, no, my cały czas walczyliśmy, no był moment, że byliśmy drugą piątką, także cały czas było to tasowanie, nie było jakoś tak, że było, było w sumie jeden, jeden atak tak naprawdę był ustawiony i to był yy, Simiczek, Woźnica i Bagiński. Oni chyba cały sezon grali razem, tylko dopiero trener Matczak przyszedł ich na chwilę roz, rozłączył, no bo tak jakby przegrzaniem materiału, no i czegoś tam szukał.
Wracasz tutaj do Sosnowca razem z bratem. No wiadomo, tutaj trybuny was lubią, wy lubicie być w Zagłębiu. Myślisz, że właśnie ta stabilizacja, o której tutaj prezes zapewnia, ta wspaniała atmosfera z powrotem napędzi to Zagłębie, żeby, żeby w kolejnym sezonie ten wynik był zdecydowanie lepszy i żeby tutaj koło Zagłębia zrobiło się przede wszystkim spokojniej.
Znaczy się, myślę, że tak, myślę, że w ogóle już tak patrząc z zewnątrz, jeżeli chodzi o lato, tak, co teraz nie, się nie trenowało, to wokół, wokół Zagłębia dużo dobrego się mówiło, inni ludzie mówili, kogo tam nie spotykałem, no to każdy mówił, że w Sosnowcu będzie teraz stabilniej, tak? I widać, widać, że to no, samo przyjście tam zawodników z Krakowa, jeżeli pod, no to ten, jeżeli podpiszą umowy, to także coś w tym musi być, skoro mm, też umowy są jakieś tam wizerunkowe, coś w tym stylu, tak, także widać, widać, że to jakoś troszkę zaczęło inaczej wyglądać, a czas pokaże tak naprawdę, jak to z-, rzeczywiście będzie i najważniejsze, żeby chłopcy, którzy grali w zeszłym sezonie, dostali tu zaległości, żeby to, żeby to mogło iść wszystko na jednym takim poziomie, żeby nie było jakichś tam rozmów dziwnych i, i ten.
Marcin, dzisiaj pierwszy dzień przygotowań. Na początek oczywiście badania, podpisywania kontraktów i rozpoczyna się dla Was ten najcięższy okres, okres suchy, czyli siłownia, bieganie, innego rodzaju ćwiczenia. Rozmawiałem już wcześniej ze Ślusarem, rozmawiałem z Mateuszem Białkiem, mówili, że to dla nich naprawdę taka katorga ten okres. Jak to wyglądało u Ciebie? Czy rzeczywiście też tak podchodzisz sceptycznie do tego?
Nie, znaczy się po zeszłym lecie w Tychach przyznam się, że stęskniłem się za, za kwasami na nogę, bo tam, tam też było ciężko, ale inny etap jakiś tam, znaczy inaczej to wszystko wyglądało, tak, tam nie było aż chyba takiego nacisku na wytrzymałość, mi się wydaje bardziej takie, no ciężko mi to porównać, bo każdy, kto przygotowuje, to ma swoje sposoby i też nie mówię, że było, nie wiem, źle, że tak wszyscy mówią, że przygotowanie, no tam się też popsuło, no bo kontuzje, tak, ale wracając do, do twojego pytania, mm, czy, czy lato, ja wiem, no trzeba przepracować lato, żeby później grać w miarę, żeby mieć to w płucach wszystko, tak, tak, także no, kiedyś tam nam powiedziano, że ktoś tam mi powiedział, że Może serce w Sosnowcu, no ale z drugiej strony, żeby grać z sercem, to trzeba mieć siłę, tak? Także...
No właśnie, ten okres trzeba się dobrze przygotować, bo później w sezonie trzy mecze w tygodniu nie będzie, nie będzie tego okresu na to, żeby dopracować.
Dokładnie. Tak. Dokładnie, także czy to jest tak... No na pewno jest to niemiły okres, można tak powiedzieć, bo gramy w hokeja, tak? No, chcemy być jak najdłużej na lodzie. No ale to też trzeba przecierpieć, może nie przecierpieć, co... No co się dobrze przygotować, tak? I tam myśląc, że...
No wszyscy musicie dać siebie wszystko, bo jeżeli jeden z was będzie oszukiwał, to tak naprawdę oszukuje cały zespół, prawda? Bo, bo gracie jako, jako drużyna.
Dokładnie. No dokładnie, to nie są szachy i także jeden na drugiego będzie pewno patrzył, czy tam może... Ale widać, że na, nastawienie jest chłopaków teraz, po jak wyszedłem z szatni, myślę, że jest w porządku i, i... No i wszystko dzisiaj podpisujemy i ruszymy już tak, jak to się mówi, z kopyta.
A jak spędziłeś te ostatnie dni wolnego, na czym się skupiłeś? Odpoczynek z rodziną, jakiś wyjazd, czy już myślami tutaj byłeś przy szatni, przy tym, co dzisiaj się rozpocznie?
Znaczy się pod koniec zeszłego tygodnia tutaj sobie już poprzywoziliśmy tak szafki pozajmować takie, takie, żeby sobie przyjechać na, na spokojnie. No ale tak to głównie z rodziną, jakieś tam spacery, jakieś takie, takie, takie głównie z rodziną, bo wiem, że teraz jak się zacznie okres dwóch treningów dziennie, no to no nie ma co się oszukiwać, będzie ciężko, żeby, żeby z rodziną tak przebywać, bo cały, cały dzień będę tutaj, tak, także ra-, raczej to było z rodziną, spokojnie jakieś spacery, jakieś wyjścia gdzieś takie do znajomych, także bardziej spokojnie.
Powiedz, po tym powrocie atmosfera w szatni taka sama jak po opuszczeniu Zagłębia dwa sezony temu?
Ciężko powiedzieć, bo to kurczę tak naprawdę ile siedzieliśmy teraz trzydzieści minut, czterdzieści, tak, ale myślę, że jest to samo, jest, jest...
Ale żartów nie brakowało, bo Ślusar już żartował.
<laughs> Tak, chociaż no to, to właśnie w Sosnowcu jest to, że, że, że tutaj jest całkiem inna atmosfera niż, niż jak człowiek jedzie gdzie indziej, no. Ale jest fajnie, no już widać, że tam były takie właśnie żarciki, docinki, ale no i jest okej, jak na razie.